Dobry wieczór, dobry wieczór. Jesteśmy już po tym dzisiejszym pojedynku czwartej kolejki Energa Basket Ligi. Arged B M Slam Stal pokonuje ekipę HydroTrucka Radom dziewięćdziesiąt cztery do osiemdziesięciu dziewięciu. Gospodarze wygrywają ten mecz po dogrywce. No i nasz pierwszy gość w pomeczowym studio, Kuba Garbacz. Na początek gratulacje, bo jest drugie ligowe zwycięstwo.
No, dziękuję bardzo.
Jak ocenimy ten dzisiejszy mecz? No bo Znowu nie wyglądało to dobrze, najważniejsze jest zwycięstwo, tak? Ale, ale sam fakt tego, jak to wszystko przebiegało, co powiesz?
No najważniejsze jest zwycięstwo. No, mamy dużo, dużo materiału do analizy, żeby poprawić naszą grę. No nie zrealizowaliśmy naszego planu taktycznego. No ale najważniejsze, tak jak pan już powiedział, zwycięstwo jest.
To co przede wszystkim nie było realizowane, jeżeli możesz zdradzić, albo z czym były największe problemy, jeżeli chodzi o drużynę z Radomia?
No między innymi zbiór, ze zbiórką znowu mamy problem. No, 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 to, to też no, no, każdy na siebie spojrzy, każdy wie, o kogo chodzi. Wiem, że też ja na przykład nie poszedłem parę razy na zbiórkę. Mieliśmy na zagrywki przygotowane naszą taktykę, gdzie mieliśmy jump switch zrobić w niektórych miejscach, też parę razy zapomnieliśmy. No i gdzieś tak, no. No najważniejsze, że przepchnęliśmy ten mecz. Za miesiąc nikt nie będzie pamiętał, czy, czy, czy to wygraliśmy w takim, czy w innym stylu. Wygraliśmy i dopisujemy sobie punkty.
No właśnie, mówiłeś o zbiórkach, tą walkę na tablicach. Drużyna gości wygrała pięćdziesiąt trzy do czterdziestu pięciu, szesnaście zbiórek mieli w ataku, dzięki temu mogli ponawiać te swoje akcje.
Tak, i mieli tą najważniejszą zbiórkę w ataku w, tak, na siedem sekund przed końcem chyba i stopu ta trójka na, na, na remis.
Na dogrywkę ten rzut Nila. Kuba, ale też początek tej trzeciej kwarty, tak? Bo do przerwy prowadziliśmy czterdzieści jeden do dwudziestu dziewięciu, a trzecią kwartę rozpoczęliśmy od zero trzynaście dla, dla Radomian. Tam obrona strefowa była największym problemem. Co tam się działo, że tak źle po tej przerwie wszedł zespół nasz w grę?
No gdzieś przespaliśmy, no mówi się, że dwie, dwie połowy to są dwa różne mecze, no i tą drugą połowę po prostu źle zaczęliśmy, no. No tak na, na gorąco ciężko coś powiedzieć, mamy dużo materiału, obejrzymy to na pewno na, na, na wideo z trenerami i będziemy poprawiać każdy element.
Ale to zwycięstwo nie smakuje tak z jakimś takim zadowoleniem, z takim jakimś czymś dobrym, tak? Brakuje tutaj w tym wszystkim, no bo chyba macie świadomość tego, że ta gra pozostawia jeszcze wiele do życzenia.
No mamy świadomość tego, że, że na, na treningach coraz to lepiej wygląda, wszystko mamy, jesteśmy przygotowani pod względem przez trenerów, pod względem taktycznym, czy przez trenerów też pod względem motorycznym, no a w meczu tego nie pokazujemy. No i no wiadomo, że chcielibyśmy to pokazać, nasz potencjał, a gdzieś to jest, gdzieś to my się sami blokujemy i pojedynczo. I dobrze, że dzisiaj Chris w taki mecz też zagrał, pociągnął to dzisiaj w pierwszej połowie, to już fajnie wyglądało, do przerwy chyba było dwunastoma punktami przewaga, czy trzynastoma. No a no tak jak pan już powiedział, trzecia kwarta się zaczęła, tak ten, ta druga połowa gdzieś przespaliśmy, no i przez to ta nerwowa, nerwowa końcówka i, i dogrywka. No ale no najważniejsze, wygraliśmy i lecimy dalej.
Po czterech meczach mamy bilans dwa dwa. Teraz przed nami taki bardzo ciężki, trudny okres, praktycznie osiem dni, tak? Bo za tydzień tutaj przyjeżdża drużyna z Lublina, potem we wtorek dwudziestego dziewiątego jesteśmy w Sopocie i czwartego października Śląsk Wrocław przyjeżdża do Ostrowa. Takie mecze, które będą dużym testem i w nich no, trzeba grać zupełnie inaczej.
W tej lidze jest tak, że każdy mecz jest testem. Znamy historię tutaj w naszej lidze, kiedy czy to w playoffach, czy, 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 czy w lidze, gdzie słabszy w teorii zespół, nawet dużo słabszy, wygrywa z, z, z mistrzem, czy z ósmego miejsca w playoffach, czy pierwsze miejsce ogrywa. Więc nasza liga jest tak, taka specyficzna, że tu każdy z każdym może wygrać, szczególnie teraz.
No ale wobec was są duże oczekiwania, wy sami wobec siebie macie takie duże oczekiwania, tak? Żeby ta gra była na lepszym.
No,
Wiadomo, że najważniejsze jest zwycięstwo, no ale żeby ten poziom był lepszy, żeby nie było takiej sytuacji jak dzisiaj, tak? Że, że drużyna gości skazywana na przegraną walczy tutaj do ostatnich sekund o zwycięstwo.
no musimy patrzeć po prostu na siebie, każdy musi sobie dzisiaj spojrzeć w lustro i powiedzieć, co źle zrobił i się, i się poprawić. Wszystko mamy, mieliśmy tak naprawdę przygotowane, znaliśmy każdą ich zagrywkę, wszystko wiedzieliśmy, scouting mieliśmy świetny. No, no ale no, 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 no gdzieś to nie zagrało po prostu. No.
Oby było lepiej. Za tydzień Lublin, bardzo ciężki rywal, także będzie na pewno ciężki tydzień przygotowań, tak? Mocnej pracy, mozolnej pracy.
Tak, no trzeba, musimy pracować, no tylko tak da się do, dojść do czegoś ciężką pracą i wiarą i cierpliwością.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Tyle Kuba Garbacz. My za chwilę wracamy do hali w Ostrowie. Wracamy do hali w Ostrowie Wielkopolskim. No i z nami zawodnik HydroTrucka, Filip Zegzuła. Witam bardzo gorąco, Filip.
Dzień dobry.
Jaka ocena? Bo trener, z tego co wiem, wściekły, tak? Na tą końcówkę, na to, żeby mieliście wielką szansę, żeby dzisiaj tutaj zdobyć komplet punktów. Teraz, kilkanaście minut po meczu, twoja ocena.
Myślę, że mecz na pewno mógł się podobać kibicom, szczególnie druga połowa. Wymiana ciosów, yy, rzuty za trzy punkty tak, tak naprawdę trzymały poziom meczu. Yy, co do końcówki, troszkę za bardzo się podpaliliśmy. Yy, tak, tak.
Mówisz o dogrywce.
Byliśmy na pięciopunktowym prowadzeniu. Kilka niepotrzebnych rzutów, troszkę za szybko. Stal momentalnie odrobiła, no i wyszła na prowadzenie.
Zanim o końcówce, tak, choćby tego czasu regulaminowego, to ta trzecia kwarta, bo do przerwy przegrywacie różnicą dwunastu punktów, a trzecią kwartę rozpoczęliście świetnie, tam było trzynaście do zera i przebiliście ten wynik. Co tam się działo twoimi oczyma i jak miało to duży wpływ na to, że wierzyliście w to, że możecie dzisiaj tutaj wygrać?
Przyjechaliśmy z dobrym nastawieniem. Wierzyliśmy, że wygramy. Na pewno dużo zmieniła obrona strefowa, którą postawiliśmy. Stal spudłowała kilka rzutów, za to my wtedy odpaliliśmy trójki. Podgoniliśmy, no i mecz trzymał w napięciu do końca tak naprawdę. W dogrywce właśnie, tak jak powiedziałem, kilka błędów i to zaważyło.
Bardzo boli taka przegrana, kiedy gra się na parkiecie faworyta, no bo nie ma co ukrywać, byliście skazywani na przegraną dzisiaj tutaj, tak? Jakby wiele osób mówiło o tym, że faworytem jest drużyna gospodarzy. Ile jest tej złości, ile jest tego niedosytu?
Na pewno jest złość, ponieważ goniliśmy. Zawsze tak jest, gdy się przegra po gonitwie, to jednak boli. Drugi mecz z rzędu, gdzie wygrywamy w końcówce i nie potrafimy dowieść zwycięstwa do końca. Ale na pewno boli ta porażka. Każdy nas skazywał na porażkę. Wielkie gwiazdy w, właśnie w Ostrowie. U nas skromniej, ale pokazujemy serducho w każdym meczu i walkę i myślę, że to jeszcze zaprocentuje w tym sezonie.
To takie jeszcze dwa elementy, bo obok tego zaangażowania, tego serducha, dzisiaj mieliście pięćdziesiąt trzy zbiórki, z tego szesnaście aż zbiórek w ataku. I z drugiej strony w tym ataku mieliście taką łatwość w wypracowywaniu sobie pozycji rzutowych. Zgodzisz się?
Z tego, co, z tego, co się orientuję, to mieliśmy zero ofensywnych zbiórek do połowy, więc właśnie druga połowa.
No właśnie, szesnaście po przerwie i w dogrywce.
Myślę, że to też ważny czynnik tego, że dogoniliśmy Stal. Myślę, że mamy takich zagranicznych graczy, którzy lubią podać piłkę, szukamy się nawzajem, szukamy lepszych pozycji i tylko trzeba trafiać. Dzisiaj myślę, że no, wynik był wysoki, no, widowisko dało radę, tak mi się wydaje.
Dziękuję pięknie, Filip.
Dziękuję bardzo.
Tyle Filip z Egzoa, a za moment jeszcze trener Łukasz Majewski.
Jeszcze jedna rozmowa pomeczowa, tym razem trener Łukasz Majewski. Gratulacje, Łukasz, za to zwycięstwo, ale nie ma tego, tego uśmiechu u ciebie na twarzy, tego zadowolenia nie było też u Kuby Garbacza, no bo wszyscy sobie wyobrażaliście inaczej ten mecz.
No to, to powtórzę to, co powiedziałem w szatni. No jakby dla mnie jakby wstyd, nie powinniśmy wygrać tego spotkania. Jakby może wtedy e, byłaby jakaś nauczka większa, bo, bo e, nie możemy wałkować podstawowych rzeczy, które się robi w podstawówce, czyli zestawienia albo swoich setów, które robimy codziennie. No, i nie zapamiętujemy, nie ma timingu, nie ma niczego. No jakby no to są takie rzeczy, że y, krew człowieka zalewa, jeżeli stoisz na to z boku, coś rysujesz i nadal to nie jest egzekwowane. No jakby e, ciężko, ciężko się na to patrzy. E, później popełniamy dwa, trzy błędy i znowu zawracamy do naszego starego grania, gdzie jesteśmy statyczni e, e, i tyle. I, i jakby opieramy tylko na tym, że, e, że, że nasi liderzy e, e, nam trafią albo zamkną mecz. No i tak to, tak to, tak to później, e, e, tak to później wygląda. Nie chcę wspominać tam o, o taktyce, o, o braku realizacji założeń, o, o, o tej desce znowu naszej nieszczęsnej, gdzie teoretycznie nie przegrywamy z, z tuzami, przegrywamy tak naprawdę zespołem, który ma jedną teoretycznie piątkę, jednego gościa cztery pięć e, i tyle.
Teraz
E, Okej, my możemy powiedzieć, że mamy dwie piątki, jedną czwórkę, że jesteśmy bez czwórki naszej, powiedzmy, i tak dalej, drugiej. E, e, ale to nasz, broń Boże, jakby w żadnym stopniu nie, nie usprawiedliwia, a wręcz no, pokazuje, że, że jest ogromny ten problem. Co prawda jest też taka, że to też do końca nie jest problem tylko wysokich, tylko, tylko graczy na obwodzie. Co by się spowodowało na przykład, że Chris zrobił dziewięć desek, ale parę razy też na przykład nie zastawił.
całej drużyny. Mhm.
To samo się tyczy Jimmy'ego czy Kuby i tak mogę wymieniać każdego jednego po kolei.
Ty mówisz o tym, że nie była ta realizowana ta taktyka, że te podstawowe takie błędy w realizacji tych setów i tak dalej, i tak dalej. No ciężko gdzieś to, w to wszystko jakby no spojrzeć i ogarnąć, mając tak doświadczonych zawodników. To aż niewiarygodne, co? No ale prawdziwe, no.
Niewiarygodne, no, no tak to, ale prawdziwe. No jednak pokazuje, że, że jednak prawdziwe. Niewiarygodne, ale, ale, ale prawdziwe. Wiesz, no, najgorzej boli, że czasem coś rysujesz, tłumaczysz, a to nie jest egzekwowane. No.
Co się dzieje z Jamesem Florencem? No bo dzisiaj cztery na czternaście, tam był taki chyba szóstą albo siódmą trójkę dopiero ee, trafił.
Nie wiem, no na razie nie może znaleźć e, skuteczności swojej, na pewno. Wiesz, to, to, to są takie, wiesz, z drugiej strony spojrzysz na statystykę plus minus, kiedy Jimmy jest na boisku, jest plus piętnaście zespołu. Jakby to jest bardziej istotniejsze niż to, że Jimmy na przykład nie, nie trafił e, tylu rzutów.
No bo dzisiaj dwa, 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 dwa dwanaście za trzy.
Ja jakby zdaję sobie z tego sprawę, tylko ja patrzę na tego, jak drużyna przy niej funkcjonuje, kiedy on jest na boisku.
Mhm.
No, jakby zobaczmy graczy, którzy grali na przykład, nie wiem, nawet krócej czy coś, a przy nich drużyna ma minus piętnaście albo minus dwanaście czy coś. No.
No przy Torinie Greenie minus czternaście.
To są jakby przy... Yy, yy, mówię, no jest, jest paru graczy, że, że, że ten minus no nie, nie wygląda to dobrze po prostu i to widać od razu potem, że to się przekłada na całą, na ca, ca, całe wszystko na zespół po prostu. Jakby no nie ma skuteczności. Fakt faktem ktoś powie, że bierze e, złe rzuty. Dzisiaj wziął dwa rzuty teoretycznie z, z dziesiątego metra, które e, kończyły e, to, bo to się wzięło z tego, że e, po raz setny nie potrafimy po, poprawić kątu stawiania zasłon, nie ma timingu, gdzieś nas ktoś wybija i, i, i oddajemy rzut w ostatniej sekundzie, e, taki wymuszony. E, a, a później część rzutów to są po prostu takie jego rzuty. No wcześniej trafiał, teraz ich na razie nie trafia. No mam nadzieję, że przyjdzie czas, że, że będzie je trafiał po prostu i tyle.
A jak to wszystko zmienić? Bo na pewno szukacie, kombinujecie, próbujecie, żeby to zaskoczyło, tak? No bo mówiliśmy sobie gdzieś tam mecz z Radomiem, fajnie, żeby było taki mecz na przełamanie, na odpalenie.
Wiesz, no jedyny, wiesz, no ciężko jaką metodą, na razie, no wiesz, no to też jakby, co byśmy mieli zrobić, jakbyśmy przegrali ten mecz jeszcze.
No bo to jest ciężkie pytanie generalnie, jaką metodę, jak, to, jak ich odblokować?
I wtedy patrzysz na statystyki, że jest dramat i jeszcze przegrywamy spotkanie. To był dopiero dramat, tak? Jakby, jakby już był naprawdę koniec świata. Jakby koniec końców, no wygraliśmy to spotkanie, tak? Jakby, jakby to nie było koniec końców, na miesiąc, dwa nikt nie będzie pamiętał, że wygraliśmy mecz po mordędze, czy tam po, po, po dogrywce. Jakby to jest, to jest też istotna rzecz. Ale no niestety, no tutaj nie ma na to, nie ma na to recepty, to tylko i wyłącznie jakby e, praca i, i tyle. No, musi w końcu zacząć wpadać. No nie ma, nie ma takiej opcji, żeby nie zaczęło.
No do tej, do tej przerwy, jak było czterdzieści jeden do dwudziestu dziewięciu, wydawało się, że w drugiej połowie pójdziemy znowu za ciosem, a tam był początek trzeciej kwarty zero trzynaście. Ta strefa w tym momencie,
Jakby ta strefa, nie wiem też, no, jesteśmy wolni na rzutach w linii osobistej, nie chcemy rzucić do kosza, kombinujemy jakieś podania, staramy się znaleźć gdzieś, no, e, głupota, bo gdybyśmy trafili dwa, dwie, trzy akcje, rozwiązali szybko na strefie, tym bardziej, że byliśmy przygotowani, bo powtarzałem to jeszcze dzisiaj rano, e, na przykład na, na końcową, że, że stają e, bardzo często, Robert staje strefą, e, też my nie jesteśmy w stanie zapamiętać jednego setu. No brak słów, ogólnie brak słów.
no dużo pracy cię czeka z tym zespołem. Cała masa pracy.
Zdaję sobie sprawę.
Damy radę.
To musimy.
Dobrze, cieszmy się chociaż yy, tak. No nie no, cieszmy się, bo wygraliśmy mecz z ekipą HydroTrucka Radom i do pracy od poniedziałku po prostu, bo ten terminarz teraz przyjeżdża drużyna z Lublina za tydzień, później wyjazd do Sopotu, mecz ze Śląskiem Wrocław.
No jakby dużo, dużo na pewno bardziej wymagający rywale teraz do nas przyjeżdżają i I mówię, no ale nie ma, nie ma co się oglądać, no, trzeba tylko zacząć, trzeba, trzeba iść trzeba normalnie do pracy i po raz kolejny mozolnie starać się pracować na podstawowych rzeczach.
Dziękuję pięknie.
Dzięki.
Tyle Łukasz Majewski, tyle szkoleniowiec Arged B M Slam Stal. Dzisiaj Ostrowianie pokonują zespół HydroTrucka Radom po dogrywce dziewięćdziesiąt cztery do osiemdziesięciu dziewięciu za tydzień. Tutaj w sobotę mecz z ekipą Pszczółki Startu Lublin. Dziś to tyle i do zobaczenia, do usłyszenia.